No witajcie, z tej strony Sebastian. Dzisiaj rano obudził mnie głos jakiejś sympatycznej kobiety, która prawdopodobnie jest moim nowym szefem. Jeszcze tego nie wiem, ale za chwilkę się przekonam. Zostałem zaproszony do biura, które zostało otworzone, bo jak wiecie, czekałem na to, że aż otworzą biuro w Houston. No i właśnie tam jedziemy. Jestem umówiony na godzinę trzynastą i przekonam się, czy właśnie poznam tam nowego szefa oraz jakie są plany wobec mnie. No jestem cały teraz zaaferowany, jestem cały taki podjarany, ponieważ w końcu coś się dzieje, może w końcu coś się zacznie rozwijać, dlatego że plany były duże, ale jak wiecie, szef mi się zmienił i był okres świąteczny, więc była taka stagnacja. No i ciekaw jestem, z jaką miną będę wracał z tej tutaj wycieczki. W tej chwili jestem na autostradzie, na dziesiątce. Jadę bez nawigacji, bo trasa jest dosyć prosta. Jakieś dwadzieścia minut mam z domu do, do biura. No i też najważniejsze pytanie dla mnie to, czy będę musiał jeździć codziennie do biura, czy też może nie będzie takiej konieczności i pozostanie home office, czyli praca w domu. A przyznam, że nie muszę, znaczy no teoretycznie przynajmniej nie muszę jeździć do biura, dlatego że jest co, ja sprawdzam maile, odpisuję na to maile i jeżdżę na projekty. A i nie ma potrzeby, żebym współpracował jakoś blisko z innymi tutaj, nie wiem, z innymi ludźmi z firmy, żeby się nie z twarzą w twarz z nimi spotykać. Pogoda bardzo ładna, jest bardzo ciepło. To może jeszcze tak kilka słów przy okazji wyjaśnienia, dlaczego ostatnio nakręciłem dwie parodie kolorowego vlogu. Nie, nie będę tutaj w żaden sposób hejtował czy coś, tylko zwykłe wyjaśnienie dla tych, którzy tak strasznie to przeżywają. Chodzi o to, że jakiś czas temu, wiadomo, powsta- był taki kanał, który służył do trollowania mnie, to był ten kanał Pan Skarpeta. I gdyby nie to, że polecił go kolorowy vlog, tak, polecił go, zasubskrybował, zalajkował i tak dalej, komentował jego filmy, polecał je. Gdyby nie to, to Pan Skarpeta nie miałby tylu odwiedzin, co miał. I pytanie, właśnie wiem, że wiem, że kolorowy się mnie uczepił, bo nie wiem, czy jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Adbuster w swoim filmie tam strollował kolorowego, że mało inteligentne filmy nagrywa. Ja skomentowałem tą jego wypowiedź. Kolorowy na mnie wsiadł, że co ja od niego chcę, czemu się do niego przyczepiłem. A pytanie brzmi, dlaczego on się do mnie przyczepił? Ponieważ do, dopóki on nie polecił tego pana Skarpety, ja w ogóle nie interesowałem się tym człowiekiem, nie nagrywałem żadnego materiału na jego temat. I nie wiem, dlaczego on mnie tak nie lubił, dlaczego postanowił mnie wtedy właśnie zhejtować. Więc te moje parodie służy przede wszystkim temu, żeby z jednej strony troszkę odpłacić pięknym za nadobne, a po drugie, żeby rozładować mimo wszystko napięcie, ponieważ nic tak nie rozładowuje napięcia jak humor. I miałem nadzieję, że w ten sposób to ludzie odbiorą, ale jednak się chyba pogniewali. <laughs> No tyle tytułem wyjaśnienia, jeżeli chodzi o kolorowego vlogu. Nie mam zamiaru go więcej parodiować. Znaczy, no może mi się kiedyś zdarzy, ale to nie będzie jakaś kontynuacja tego, co robiłem teraz. Ja już zapominam o temacie. Jeżeli nazwę, nagram jakąś parodię, to zwyczajnie dlatego, że mam na to ochotę, a nie dlatego, żeby komuś dopiec.
To może tyle teraz, jak dojedziemy na... Chyba że coś ciekawego po drodze zobaczymy, to, to nagram, a jak nie, to ym, nagram może ten budynek, w którym się mieścimy. Jeszcze go na oczy nie widziałem, zobaczę co to, jak to wygląda. Albo wiecie co, korzystając z tego, że mamy tak jeszcze chwilę czasu, ponieważ podróż zajmie mi jeszcze dobrych kilka minut, to jeszcze jedna kwestia. E, otóż e, mam znowu telewizję, podłączyliśmy sobie ten modem telewizyjny, jest skonfigurowany, wszystko ruszyło. Mamy tam bardzo mało kanałów, ponieważ to jest jeden z podstawowych pakietów, jako że telewizji nie oglądamy. Ale podłączyłem to, ponieważ już jakiś czas temu, znaczy przede wszystkim gdy byłem jeszcze w Polsce, zanim na wiele lat przed tym, zanim zacząłem myśleć w ogóle o YouTubie, zastanawiałem się, czy w ten sam sposób traktuje się ludzi w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce. Między innymi chodziło mi też o reklamy i tak dalej. I wiele, wielu z was pomyśli, że ja chcę kopiować Adbustera. Nie, ja chcę zwyczajnie sprawdzić, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych i tylko zanim zaczniecie marudzić, to wysłuchajcie, co mam do powiedzenia. Chcę nagrać na przykład cały film. Jak będzie jakiś film leciał, chcę go całego nagrać, tylko w przyspieszonym tempie, jakiś tam będzie troszkę zniekształcony, żeby nikt się o prawa autorskie nie przyczepił. I zobaczymy, ile czasu zabierają reklamy podczas filmu właśnie kręco-, puszczanego w Stanach Zjednoczonych. I potem będziecie mogli sobie porównać do jednej z takich tam bardziej popularnych stacji telewizyjnych w Polsce. Tak samo nagram, powiedzmy, jakiś, nie wiem, mecz futbolu amerykańskiego, czy tam baseballa i zobaczymy, ile faktycznie czasu zajmuje gra, a ile wszystkie przerywniki. I może też przy okazji właśnie nagram y, jakąś reklamę i zobaczę, czy reklamy w Stanach Zjednoczonych są tak samo kłamliwe y, jak w Polsce. Tam mówię, pewnie wielu z was będzie to odnosiło do Adbustera, y, ale nie dbam o to. Ja o takich rzeczach myślałem też już dużo wcześniej, nim powstałem, nim w ogóle zacząłem kręcić na, na YouTubie, czyli zastanawiałem się, jak to właśnie wygląda w Stanach Zjednoczonych. I chcę takie coś nagrać, chcę to sprawdzić, czy to wyjdzie, czy nie, to się dopiero okaże, bo jeżeli nie będzie mi to sprawiało przyjemności, jeżeli się okaże, że to jest dla mnie coś, nie wiem, coś niezręcznego, że się przy tym krępuję, nie sprawia mi to przyjemności, to nie będę tego nagrywał. Ale jeżeli będę się dobrze przy tym bawił, to nawet jak będziecie marudzić, to będę to nagrywał. Pamiętajcie, że nie musicie oglądać tych filmów, które akurat was nie interesują, dlatego że tematy moich filmów, nazwy tych filmów są zawsze jednoznaczne, więc wiecie, czego się w takim filmie spodziewać. Tutaj będziemy zjeżdżać. Nie wiem, czy to nie jest któryś z tych budynków. Ten czy ten, ale chyba z lewej strony, jak się nie mylę. Gdzieś tam to będzie. Dużo salonów samochodowych tutaj.
Jak się nie mylę, to jest ten budynek. Jak wrócę, to będę coś nagrywał, dlatego że teraz mam bardzo mało czasu. Już po, za chwilkę wam wszystko opowiem. W każdym razie pokażę wam jeszcze, jak wygląda wejście do tego budynku. Jest niski, łącznie ma osiem pięter. Pokażę wam, jak wygląda w środku, ale nie wszystko, wiadomo. I krótkie ujęcie, jak wygląda w środku w budynku. Akurat nasza firma wykupuje, znaczy wynajmuje tutaj całe piętro, a nie jedno z takich pomieszczeń. I mam nadzieję, że kiedyś będę wam, będę wam mógł pokazać, jak wygląda w naszym biurze. Tak więc to było takie spotkanie organizacyjne. Biuro jeszcze nie jest do końca urządzone, jeszcze nie jest do końca wykończone. Znaczy wykończone może jest, tylko nie jest do końca umeblowane. Yy, o, co to za pojazd dziwny? Yy, I z dobrych wiadomości jest to, że nie będę musiał codziennie jeździć do biura, a ze złych to, że jednak od czasu do czasu będę musiał. A tutaj mogę się spodziewać korków, dlatego że to jest no, główna autostrada. Znaczy, jedna z najważniejszych dróg właśnie tutaj w Houston to jest dziesiątka, którą będę się poruszał. Na szczęście w godzinach szczytu będę jechał w drugą stronę niż ten, niż ten trafik właśnie jest, czyli rano jak wszyscy jadą do Houston, ja będę jechał od Houston, a po południu odwrotnie, ja będę wracał do Houston, podczas gdy wszyscy będą z niego wyjeżdżać. Więc te korki nie powinny być aż tak bardzo uciążliwe. Wciąż niestety nie wiem, kto będzie moim nowym szefem. Jeszcze widocznie nie wyłoniono e, zwycięzcy. <laughs> Ale Jakieś tam podejrzenia mam i ponoć będzie w porządku. Tak więc sytuacja opanowana. Od przyszłego poniedziałku będę, prawdopodobnie będę jeździł do biura, z tym, że to nie tak, że to jest obowiązkowe, że każdego dnia muszę być w biurze. To już będzie od, ode mnie zależało, czy, czy uznam za słuszne, żeby do biura przyjechać, czy też może będę wolał zostać w domu, coś po, popracować, ewentualnie pojechać na jakiś statek. To będzie wszystko takie już tam do, do ustalenia. Jutro i pojutrze muszę się skupić troszkę nad samochodem. Pasowałoby go, no muszę pojechać na, na, na przegląd i go tutaj przerejestrować, więc będę miał trosz, troszkę zajęć jutro. Postaram się zabrać kamerę, żeby to nagrać. Pokażę wam, jak wygląda powrót tutaj z pracy. Jest godzina szesnasta trzydzieści, pogoda wciąż bardzo ładna. Poznałem nowych kolegów z pracy, bardzo w porządku, znaczy część nowych, część starych, ale bardzo w porządku ekipa. Mówiłem wam bardzo, że to lubię, prawda? Te, te rozjazdy tutaj w Houston. Tak się buduje autostrady. Dojeżdżałem już do domu, po drodze nie, działo, nie działo się nic ciekawego. Agnieszka mi się tylko wygadała, że z Kamilem Szajtem teraz właśnie, Kamilem Szajt teraz rozmawia. To pozdrawiam od razu Kamila, trzymaj się chłopak. <laughs> I jestem już w domu. No, dziękuję wam za wspólnie spędzony dzień i do usłyszenia niebawem. Hejka. Powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia, co wy jeszcze tutaj robicie. Ja wiem, co tutaj robię. Palę cygaro, piję piwo. A słuchajcie, film się już skończył. To już jest koniec, nie ma już nic. Nie będzie nic więcej. Zmykać. Ty, oni dalej tutaj. <laughs> No chłopaki, naprawdę koniec, już nic nie będzie. Jak się tak bardzo nudzicie, a spodobał wam się ten film, to możecie go ocenić. Możecie go skomentować albo zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Ale teraz już zmykać. Mm. O, dobre, demet. Jaki uparty skurczybyk i dalej siedzi i ogląda. Zadzwonię do twojej mamy. To wpadnijcie przy okazji tam. Zobaczcie, kogo polecam. Też pewnie jakieś fajne filmy. Na pewno coś ciekawszego tam zobaczycie niż teraz to, co oglądacie. No jak ja nie wyłączę, to oni też nie wyłączą. Co za łobuzy.